Cześć, tutaj Leszek. Dzisiaj będę starać się odpowiadać na pytanie, które o tej porze roku zwłaszcza bardzo często sobie zadajemy. Jednakże zacznijmy od tego, skąd biorą się infekcje i też chciałbym nieco uporządkować wiedzę, rozprawiając się z mitami, jakie wynieśliśmy z domu, z dzieciństwa albo od babci. To, co moim zdaniem jest najważniejsze, to zimno samo w sobie no nie przeziębia. Gdyby tak było, wówczas osoby morsujące kończyłyby za każdym razem z zapaleniem płuc. Biegające i pocące się w tym czasie na mrozie mogliby od razu biec, ale do szpitala. Każda osoba wychodząca z sauny i wchodząca do zimnej wody albo do ogrodu lub tarzająca się w śniegu robiłaby to z ryzykiem śmierci. Jednakże tak się nie dzieje. Choroba nie przychodzi od wychłodzenia, braku szalika, czapki, mokrych butów, włosów, przeciągów i zawiania. Ja znam te tezy doskonale i porównałbym je do innych ludowych mądrości, jak chociażby stosowania rutyny, witaminy C, jakiegoś soku z cebuli czy leczenia się herbatą z prądem. To pomaga tłumić objawy, ale nie ma leków leczących przeziębienie. Dlaczego? Bo nie ma leków przeciwwirusowych likwidujących przyczyny. Przeziębienie to po prostu zbieg kilku okoliczności, które najczęściej występują o tej porze roku. Jednakże najważniejsza jest niska odporność. Albo na skutek ogólnego osłabienia organizmu, słabej diety, niskiej zawartości leukocytów we krwi, albo niskiej adaptacji do danych warunków, bo całe życie unikamy zimna, nie wiem, otwierania okien albo wysiłku na powietrzu, bo mama nigdy na to nie pozwalała. Na skutek wysuszenia i wyziębienia śluzówek i przez to nieprawidłowego ukrwienia na przykład górnych dróg oddechowych. Ale do tego najczęściej dochodzi wtedy, kiedy skrajnie obciążymy swój organizm albo zimnem, słowo skrajnie jest bardzo istotne, albo wysiłkiem fizycznym w bardzo niesprzyjających warunkach, albo po prostu przetrenowanie, doświadczymy przetrenowania sprzyjającego obniżeniu ilości białych krwinek. Stąd na przykład mogliście usłyszeć, że kolarze w trakcie i po wieloetapowych turach są niezwykle mało odporni na infekcje, a osoby postronne w ich otoczeniu niekiedy noszą maseczki i nosiły je jeszcze nim stało się to modne w dwa tysiące dwudziestym roku. Do tego jeszcze dochodzi stres, silny stres. U mnie odpowiedzią na taki czynnik jest przeziębienie. Podobnie działa ograniczona ilość snu. Jednakże te dwie rzeczy, te dwa czynniki ostatnio, o których wam mówię, mają moim zdaniem absolutnie fundamentalny wpływ na naszą odporność i jak zachowuje się organizm po kontakcie z jakimś patogenem. Bo w tych sytuacjach, najprościej mówiąc, organizm nie ma siły do walki z czymś, co dla niego normalnie jest błahostką. Patogeny, te wirusy, one są wszędzie z mniejszym natężeniem w porach letnich, kiedy więcej przebywamy na zewnątrz i wtedy, kiedy więcej wietrzymy. I są też bardziej skumulowane wtedy, kiedy przychodzi taka pora właśnie jesienno-zimowa, sezon grzewczy. To, czy będziemy chorzy, zależy nie tylko od higieny, ale przede wszystkim od tego, w jakiej jesteśmy dzisiaj formie.
Wiem, że teraz mnóstwo osób będzie się dziwić, ale wszystkie te mity wbijane nam do głów są po prostu bez sensu. Chorujemy zimą, więc to wszystko od zimna. Nie, to od siedzenia na dupie albo na dupie w kupie, bez wietrzenia, nawilżania, odpowiedniej diety i higieny życia oraz higieny snu. Stąd czasem słyszę, że ktoś się przeziębił od wiatraka na trenażerze przy otwartym oknie. No to się zdarza, ale nie można powiedzieć, że tak będzie dziać się za każdym razem. A ile razy chory, chorowaliśmy e, będąc wczoraj w sklepie? A ile razy rozchorowaliśmy się dzień po tym, jak wypiliśmy herbatę? Pytanie drugie, czy sport w takiej sytuacji hartuje organizm, czy jest wręcz, wręcz odwrotnie? Moim zdaniem hartuje, bo słowo klucz to jest adaptacja. Uczysz organizmu walki. Po trzecie, częściej przez to wietrzysz lub wychodzisz na zewnątrz jesienią i zimą. Po trzecie, sportowy amator statystycznie lepiej śpi i lepiej się odżywia. Jego organizm jest obiektywnie w lepszej formie. Wyjątkiem od tej reguły jest sport, gdy organizm jest przetrenowany albo jakaś skrajna forma y, sportu, kiedy to mamy do czynienia z dużą ilością silnych bodźców treningowych y, w złych warunkach, y, albo kiedy dochodzi do bardzo mocnego wychłodzenia górnych dróg oddechowych, upośledzia, upośledzając tym sposobem funkcjonowanie odporności. Mając to wyjaśnione, mogę spróbować polemizować na temat uprawiania sportu podczas przeziębienia. Czy wolno trenować podczas infekcji? Lekarz niemal zawsze powie, aby leżeć, bo bardzo często tak się zdarza, że podczas wirusowego zapalenia, nie wiem, gardła, zatok, ogółem podczas przeziębienia w pierwszej kolejności idziemy do lekarza i myślimy, że on nam da jakieś antidotum. No nie, tym antidotum będzie kilka leków tłumiących objawy przeciwzapalnych, przeciwgorączkowych, przeciwbólowych i powie nam, żeby leżeć. Panie doktorze, czy mogę biegać? Nie, proszę leżeć. I to jest najprostsze, najprostsza rada, jaką można udzielić każdemu pacjentowi, bo nie powoduje żadnych skutków, jakichś ewentualnych powikłań i nie naraża później medyka na odpowiedzialność. Tak jest dla niego bezpieczniej najzwyczajniej w świecie. Dlaczego podczas przeziębienia mówi się zatem o leżeniu? Tutaj chodzi o odpoczynek, aby dać organizmowi siły do walki. W czasie infekcji nasze ciało jest na full skupione na zwalczaniu zarazy. Trenując, podkradamy mu ten potencjał, te siły, zabieramy je układowi odpornościowemu. W rezultacie przeziębienie może trwać dłużej lub będzie manifestować więcej objawów, na przykład przerodzi się z tej fazy wirusowej na bakteryjną. Powikła nam się zapalenie gardła, które normalnie trwałoby trzy dni, będzie trwało przez trzy tygodnie. Będzie bardziej cię łamać i składać do łóżka. Ciało będzie mówić stary, stara, przystopuj trochę, bo tracę oddech. Stąd zauważyć można też zmienione H R V albo podwyższone tętno, podwyższoną temperaturę. Nie mówiąc o tym, że ten trening po prostu nie wyjdzie. Biegacz będzie narzekać, że sapie już przy tempie sześć minut na kilogram. A kolarz się zdziwi, że trzydzieści średniej tak trudno będzie utrzymać. Do tego jeszcze pojawi się złe samopoczucie takie psychiczne, będziemy wpadać w depresję, bo to wszystko skutek tego, że organizm jest przeciążony wielowątkowością. Brakuje mu ramu, wiele aplikacji w tle i każda się tnie. Dlatego jak czuję gluta, mówię o tym albo sobie, albo trenerowi, dostaję albo daję sobie dwa dni wolnego i dwa dni pracy poniżej strefy tlenowej. To tak zwany trening zastępczy. Zero skoków, jakichkolwiek testów, długich dystansów, mocnych interwałów, które i tak kompletnie nam nie wyjdą albo wyjdą bardzo dużym kosztem. To wszystko tylko i wyłącznie wówczas wydłuży okres gorszego samopoczucia. Jeśli dziś byś odpuścił, odpuściła, to może dwa dni pobolałoby cię gardło. Jednak ciśniesz, próbujesz, jesteś sfrustrowany, sfrustrowana, to jeszcze mocniej dociskasz. W końcu do gardła dołączają też zatoki, oskrzela i rozkłada cię na amen, na tydzień. Organizm i tak wyszedł na swoje. Zabrał to, co mu zabrano. Najważniejsze to moim zdaniem właśnie słuchać swojego ciała, odróżnić lenistwo od apelu układu odpornościowego o kilka dni regenu. To dobry czas na zastanowienie się, co poszło nie tak, dlaczego jestem chory. Może był trudniejszy okres, może więcej stresu, może dzieciak zaraża, a ty zamiast wietrzyć, yy, zmieniasz temperaturę w domu z dziewiętnastu na dwadzieścia trzy, bo chory i szczelnie wszystko zamykasz. Może w domu jest przesuszone powietrze. Może za bardzo jesteś na co dzień naubierany, naubierana. Często się przeziębiasz, a ile śpisz, co jesz, ile czasu spędzasz na zewnątrz. A może twój plan treningowy i ambicje są po prostu przekombinowane. Daj se na luz na moment. Stań sobie na moment. Jeśli chcecie, to dajcie znać w komentarzu, czy nagrać wideo dotyczące wewnętrznej presji oraz redukcji codziennego stresu, który obniża nie tylko odporność, ale także rezultaty sportowe i sprawia, że żyje się po prostu ciężej. Moim zdaniem we wszystkim najważniejszy jest zdrowy rozsądek i nauka, która często stoi w opozycji do mitów wyniesionych z dzieciństwa. Dziecko jest wiatr i tylko piętnaście stopni. Załóż czapkę, szalik, rękawiczki, siedź wyłącznie w cieplutkim domku, oddychając wyłącznie nosem, jedząc ciepłą zupkę, syrop z cebuli, bo on leczy. A gdy jesteś chory, bo za każdym razem, gdy wychodzisz na zewnątrz, jesteś chory, wówczas nic, tylko łóżko. Morsowanie, sauna, rower, bieganie na zewnątrz spoconym, no to, to śmierć. Bieganie mając katar, babcia mówi, że absolutnie nie. Z kolei, gdy już jesteś chory, a twój organizm nie manifestuje bardzo silnych objawów, możesz spróbować zrobić lekki, krótki trening. Czy to na trenażerze, czy na zewnątrz, ale pod warunkiem, że nie robisz tego na siłę na skutek perfekcjonizmu, jakiegoś wewnętrznego przymusu albo na skutek uzależnienia po prostu od sportu, który wynika bardzo często z lęku przed tym, w jaki sposób będziemy oceniani, kiedy zrobimy sobie chwilę przerwy albo kiedy zrobimy w tym tygodniu mniej kilometrów niż w poprzednim. Rozważ także inne formy aktywności. To może być spacer, sesja ćwiczeń rozciągających, rolowanie. Wszystkie te aktywności, które nie będą powodować wysokich skoków tętna lub głębokiego wyziębienia na skutek sporej ilości wydalanego potu. Wiem, że w tym wszystkim jest wiele kontrowersyjnych poglądów.
Wiele też własnych moich doświadczeń na skutek licznych błędów, które ja w przeszłości popełniałem, bo u mnie właśnie wyglądało to tak, że im gorzej się czułem, tym mocniej cisnąłem, im mocniej cisnąłem, tym gorzej się czułem. Zachęcam do odwiedzenia mnie na moim Instagramie, no i także w moim sklepie na w w w kropka prawie kropka pro. Cześć!
I felt so blue. I felt so blue. Of course, it's such a blessed fortune. All the time afforded, take it for granted. Before it falls back out to shore, it's gonna take you with it, whether you landed.